Hej, hej, witajcie na moim kanale. Witam się z Wami w piątek i jedziemy na wycieczkę na Santorini. Tak, dlatego jest ciemno, bo wyruszamy o godzinie 6. Za mną księżyc, zobaczymy. O, widzicie. A w Grecji, tak jak Wam mówiłam, trochę później się robi jasno. Mamy praktycznie godzinę 6, o 6:05 mamy autokar. Ledwo mnie widać, ale nie chciałam już <laughs> nagrywać z pokoju hotelowego, bo jak wstaliśmy, to musiałam się ogarnąć. Bardzo się cieszę na tą wycieczkę, mam nadzieję, że będzie udana. Ja wiem, że jeden dzień na Santorini to dosyć mało. I bardzo chcę kiedyś pojechać na Santorini, ale nietoperek poleciał. Bardzo chcę kiedyś polecieć na Santorini, wiecie, na tydzień albo nawet na 4 dni, żeby lepiej poznać to miasto. No ale póki nie mam takich możliwości, to przynajmniej pojechać tak jak teraz bardzo chciałam na jeden dzień, więc się niesamowicie cieszę. <clears throat> Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Też będzie dla Was pogląd, czy warto, czy nie warto. Nasza wycieczka na Santorini kosztowała 120 euro za osobę, to już Wam mogę powiedzieć. W porównaniu z ceną <laughs> rezydenta, która była o 60 euro wyższa za osobę, to jest to mega różnica. <clears throat> Jeszcze taryfy jakieś jeżdżą. Tak jest pusto na ulicach, ale bardzo przyjemnie. Mamy jakieś 24 stopnie, więc jest też bardzo ciepło. Idziemy, jedziemy, pokażę Wam dzisiaj znowu dużo ładnych widoków. Postaram się pogadać do Was, jak będę miała tylko taką możliwość, no i później podsumować, czy warto, czy nie warto. Więc zapraszam Was na oglądanie. Zostawcie łapkę w górze, zasubskrybujcie mój kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie i widzimy się za chwilę. Witam się z Wami na Santorini. Jesteśmy w mieście.
Mamy teraz półtorej godzinki na przejście się, na zdjęcia, na zapoznanie się, więc gubimy się w różnych uliczkach, w różnych miejscach, gdzie można zrobić piękne zdjęcia, a można tu zrobić wszędzie piękne zdjęcia. I muszę powiedzieć, że jestem zachwycona i na pewno tu wrócimy już na jakiś dłuższy pobyt kiedyś. Natomiast teraz, słuchajcie, delektujemy się po prostu pięknymi widokami, przepiękną, upalną pogodą, jak zawsze. I co tu dużo mówić. Pokażę Wam tu, jak jest pięknie. Za półtorej godziny jedziemy do kolejnego miasta. Też oczywiście Wam napiszę, gdzie tam pewnie coś zjemy. Ceny powiedziałabym, że droższe niż na Krecie, ale do przeżycia ogólnie. No i co? Na razie się z Wami żegnam, bo też nie mam co przynudzać, nie mam co opowiadać w tym momencie, więc widzimy się potem.
29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. One day I'll be One day I'll be yours.
Powoli kierujemy się do autobusu. Jesteśmy teraz w miasteczku Oia. Chyba to już mówiłam, ale jeszcze powtarzam. I już niedługo niestety stąd wyjeżdżamy. Mieliśmy tu ponad półtorej godziny, ale jest to stanowczo za mało. Marzę o tym, żeby tu, słuchajcie, przyjechać na 4 dni około. Co najmniej 4 dni, może o tak. Po prostu pogubić się, mieć czas się pogubić w tych wszystkich drobnych uliczkach, bo tak naprawdę gdzie tu się nie wejdzie, to jest przepięknie. Jest biało, niebiesko. Moje kolory, to wszyscy chyba już wiedzą, że to są kolory, które uwielbiam. Jest bardzo gorąco, no to też wiadomo utrudnia zwiedzanie, eksplorowanie tego miejsca, no ale naprawdę warto. Jak na razie jestem zachwycona. Jesteśmy z tym samym biurem, co byliśmy na dwóch poprzednich wycieczkach i jak na razie jest bomba. Mamy tą samą panią przewodnik, którą mieliśmy na wyspie Spinalonga i powiem wam szczerze, że to jest pani, która ma niesamowitą wiedzę i jestem pod ogromnym wrażeniem. Tak naprawdę o jaki temat jej nie zapytacie, od historii, po wytwarzanie wina, wytwarzanie innych produktów lokalnych, wszystko wam opowie, więc naprawdę świetnie. Też jest bardzo zorganizowana, więc to wszystko bardzo ładnie przebiega. Wszystko wiemy. O, tu wchodzimy w jakąś muzyczkę, musimy przejść. Przeszliśmy, mam nadzieję, że tutaj YouTube się nie zbulwersuje i nas nie zablokuje. Powiem wam tak, jeżeli macie ochotę tu przyjechać autem, to musicie być wybitnymi kierowcami i mieć dużo nerwów. Po prostu droga, którą pokonywaliśmy tutaj, żeby dojechać, była tak kręta i tak stroma. Po prostu wow, szacun dla tych wszystkich kierowców busów, autobusów, którzy tu wjeżdżają. Wiadomo, jak to w Grecji, to już wam mówiłam w ostatniej... <laughs> O, jaki ładny piesio. Jak wam mówiłam w ostatnim filmie, w Grecji jeżdżenie to już jest level hard. Tutaj obowiązują inne, znaczy tu obowiązują niby podobne przepisy, ale ja to się śmieję, że tu nie obowiązują przepisy, więc trzeba uważać. I tak naprawdę tak, jedziemy teraz do kolejnego miasta, stamtąd się na pewno odezwę, tam też na pewno będziemy jedli. Jeszcze jedną ważną rzeczą, którą chciałam wam powiedzieć, to jest z miast w ogóle z Santorini, co warto sobie kupić, co warto przywieźć. Też wiem to od pani przewodnik, żeby nie było, że jestem taka mądra. Słuchajcie, tak, pistacje, dżem z opuncji figowej i wina. Wina, które wam tu wypiszę, bo teraz nie będę z pamięci cytowała. To są takie rzeczy, które najlepiej sobie przywieźć. Nie kupujcie tu oliwy z oliwek, bo po prostu nie warto, jeżeli przyjeżdżacie na jeden dzień, lepiej sobie to zrobić na Krecie. I już nie przynudzając, ja się udaję do autobusu i widzimy się w kolejnym mieście.
Witam się z Wami tym razem ze stolicy Santorini. Jesteśmy tutaj, nie wiem, czy pójdziemy coś zjeść, bo w końcu jakoś tak, nie wiem, chyba ani głodni nie jesteśmy, ani nie mamy czasu. Nie wiem, zobaczymy jeszcze, jeżeli pójdziemy, to dam Wam znać. Jesteśmy teraz pochłonięci widokami. Oczywiście nagrywam Wam też przebitki, ale muszę Wam powiedzieć, że jestem zachwycona i tylko chodzę i robię zdjęcia, nagrywam przebitki, oglądam wszystko. O, tak mi się tu podoba. Jest niesamowicie, jest przepięknie. Jestem zakochana. Zakochana w tym miejscu, w tej wyspie. Bardzo bym chciała tutaj wrócić, tak jak już Wam mówiłam. Jeśli chodzi o jedzenie tutaj w stolicy, dania szacują się koło 20 euro za osobę, za danie, więc trzeba to liczyć, jeżeli chcecie tu zjeść. Można oczywiście tutaj nie jeść i zjeść już jak przyjedziemy do Krety, czy też coś tam, jakąś kanapkę na statku. Można też jakąś przekąskę, wtedy wyjdzie taniej, no ale trzeba to liczyć. Wiadomo, najfajniejsze miejsca są tutaj z widokiem na kalderę, czyli na tą zatokę. Jeżeli będziecie chcieli jeść w innych miejscach, w bardziej zabudowanych jakby uliczkach, no to wiadomo, że te ceny będą tańsze, bo tam też nie będziecie mieli takich widoków. Za widok niestety, tak jak wszędzie, trzeba zapłacić, a że tu jest przepięknie, no to też trzeba zapłacić za ten widok, ale muszę Wam powiedzieć, że jest cudnie. Na tej wyspie, którą tu widzicie, o tutaj, jest w ogóle czynny, aktywny wulkan. Można tam podpłynąć którymś z tych stateczków i jakby nie można wejść na tą wyspę, ale można tam podpłynąć. Jednak to kosztuje 20 euro i też jeżeli to sobie zrobicie, jakby wpiszecie w plan jednodniowej wycieczki na Santorini, to zabraknie Wam czasu tutaj na zwiedzanie, przejście się tymi uliczkami. Więc myślę, że to jest fajna opcja dla osób, które przyjeżdżają tu na dłużej, na 2-3 dni. Natomiast jeżeli jesteście jeden dzień, tak jak ja, jak my, no to nie warto. Co ja tu jeszcze mogę Wam pokazać? Przerzucę się teraz na tylnią kamerkę, żeby Wam pokazać jeszcze z tego punktu widok.
Jak widzicie, no jest przepięknie, niesamowicie. Teraz ja już będę kończyła na ten moment, bo chcę też trochę skorzystać z tej wycieczki, a jednak nagrywając troszeczkę czasu nagrywanie zajmuje w ten sposób, powiedzmy, więc uciekam, idę się przejść, troszkę poczuć to Santorini. Jeżeli będziemy gdzieś jedli albo coś będzie ciekawego, to na pewno Wam pokażę. A teraz kończę. Idziemy już do autobusu. Powiem Wam, że mało czasu. Niby 2 godziny, ale jest to zdecydowanie za mało i rzeczywiście, żeby poznać tą wyspę, podelektować się, to jeden dzień trochę mało, ale czy warto te 120 euro? No moim zdaniem warto, bo dla mnie to było marzenie, ale jeżeli to nie jest wasze marzenie, nie wiem. Tu już każdy musi ocenić sam. Ogólnie mieliśmy 1,5 godziny czasu w poprzednim mieście i ja, to już wiem, jak to się wymawia, więc tam każdy, kto krzyczał, to i ja teraz mieliśmy 2,5 godziny, ale te 2,5 godziny minęło tak, więc nie zdążyliśmy zjeść. Nie udało mi się nic kupić, żadnej pamiątki poza magnesem, mimo że bardzo chciałam. Mieliśmy problem z płatnościami, potem w sensie na karcie nie chciało mi chodzić, musiałam zrobić przelew. Myślałam, że tu kupię wino, nie kupiłam tego <laughs> wina, więc ogólnie pod tym względem no to mi się tu wyjazd nie udał, nie kupiłam tego, co chciałam. Później chciałam sobie kupić jakieś kolczyki, jakąś biżuterię srebrną. Tutaj trzeba uważać, bo tu są bardzo duże ceny wywindowane. I też dlatego w końcu nie zakupiłam nic, bo wszystko, co mi się podobało, gdzieś miało cenę nieadekwatną do jakości i do jakby ceny takiej rynkowej, którą możemy <laughs> dostać nawet w Chanii, więc warto na to uważać, ja na to uważałam. Z jedzenia, tak jak mówiłam, <laughs> nic nie zjedliśmy, bo już nie było czasu, bo jak się zorientowaliśmy po chodzeniu po uliczkach, to już mieliśmy niecałą godzinę, to jest 40 minut, więc 40 minut pójść zjeść, żeby na pewno przynieśli, podali, znaczy żeby najpierw zamówić, później przynieśli, podali, zjeść, zapłacić. Mogłoby być ciężko, więc nie chcieliśmy ryzykować, dlatego wracamy. Ogólnie odezwę się do Was na pewno jeszcze z Chersonisos, pewnie pójdziemy na obiad.
Hej kochani, jak widzieliście przed chwilą, byliśmy w restauracji jeszcze i ogólnie wiem, że mnie nie widać, co tam.
Nie widać się w ogóle.
Ważne, że mnie słychać. Byliśmy, o jaki piękny księżyc. Nie widać, jak zawsze. Kochani moi, wracamy, ale tu nie widać. Wracamy, słuchajcie, późną nocą do hotelu, już do domu, zresztą to widać, bo mnie nie widać. <laughs> Opóźnił nam się w ogóle, Boże, nie lot, tylko co? Rejs. Opóźnił nam się rejs. Poszliśmy później coś zjeść i jak widać napić się, gdyż troszkę wina greckiego chyba mi zaszumiło. Co prawda idę jeszcze, ale nie wiem, czy bym przeszła po linii prostej, więc myślę, że podsumuję wam to jutro, <laughs> żeby było bezpieczniej, bo lekka śmiechawka mnie dopada. Ja tak mam, słuchajcie, nawet po jednej lampce wina, że mnie dopada śmiechawka. Co tu się tak rozjeździły te samochody? Znaczy dobrze, no mamy światło, ale nie wiem po co. Tak więc słuchajcie, jutro podsumowanie tego vloga będzie bezpieczniejsze, lepsze. Tak czy siak, wróciliśmy z Santorini, tak jak mówię, opóźniło się, więc mamy ogólnie teraz prawie 24, kiedy dochodzimy do hotelu. Ale spędziliśmy półtorej godziny w tawernie, a właściwie w restauracji Teodora, którą już widzieliście na moich vlogach, więc jutro się widzimy, jutro Wam opowiem dokładnie o tym wyjeździe i co, jak, czy jesteśmy zadowoleni, czy nie. Przepiękny księżyc jest na niebie, może mi się uda złapać zaraz drugim telefonem, to bym Wam jeszcze to pokazała. No i widzimy się jutro. Pa! Hej, hej, witajcie, jak zwykle z mojego ulubionego miejsca, gdyż idę na plażę, ale nie o tym dzisiaj, słuchajcie, mamy niestety, no można powiedzieć, ostatni taki pełny dzień na Krecie. Jutro wieczorem wylatujemy, więc został nam ostatni dzień. Oczywiście idziemy na plażę, idziemy odpocząć, zrelaksować się, ale zanim. Obiecałam Wam wczoraj, powiedzmy, lekko wstawiona. Co tu dużo mówić, no trochę się wina napiłam, zresztą było ciemno, byłam zmęczona, już nie chciałam podsumowywać. Obiecałam Wam podsumowanie, no i zakończenie tego vloga, idę na swoje ulubione miejsce. Więc tak, słuchajcie, wycieczka na Santorini. Co ja mogę o tej wycieczce powiedzieć? Dla mnie to była wycieczka spełniająca moje marzenie, więc ona mi się automatycznie dużo bardziej podobała niż, wydaje mi się, osobie, która by o tym nie marzyła. Bo tak, po pierwsze musicie wiedzieć, że na Santorini jedziecie tak mniej więcej na 2,5 godziny do jednego miasta, do stolicy wyspy i na jakieś półtorej godziny. Chodzi mi o takie, wiecie, wolnego czasu, że możecie coś sobie pozwiedzać. Dla mnie jest to stanowczo za mało. Mi podobało się pod tym względem, że ja na przykład wiem, że teraz bym wolała pojechać do miasteczka Ija. Sorry. Cały czas zapominam, jak to się wymawia. Ija. Pisze się Oja. Miasteczka Ija na ten, nie wiem, 4-5 dni, niż do stolicy wyspy, bo bardziej mi się podobało. Ale to mówię, to już kwestia indywidualna, więc pod tym względem było fajnie. My mieliśmy ogólnie przygodę z promem.
Tego zacznijmy, bo prom w tamtą stronę, jakby na Santorini, a właściwie szybki katamaran, bo to nie płynie się promem, tylko szybkim katamaranem, zresztą widzieliście ujęcia z niego, miał jakąś usterkę w trakcie naszego rejsu i słuchaj, <laughs> jechał, znaczy płynął, nie 2 godziny 15 minut, tylko 3,5 godziny. Więc mieliśmy ogólnie czas na szczęście wydłużony, nie obcięło nam to czasu na tych wyspach <laughs> dzięki Bogu, znaczy na tej wyspie, w tych miastach, dzięki Bogu, bo by było gorzej. No ale mówię, tu płynęliśmy dłużej. W drugą stronę znowu mieliśmy płynąć 2,15, płynęliśmy prawie 2 godziny i 40 minut, więc znowu coś tam podobno było nie tak, <clears throat> jakieś problemy techniczne. Cała wycieczka jest długa, jest męcząca. W Santorini jest bardzo gorąco, ale moim zdaniem warto. Oczywiście, jeżeli, co tu dużo mówić, stać Was w tym momencie na to, bo to nie są tanie wycieczki, 120 euro za osobę, to jest droga wycieczka jak na jeden dzień, ale naprawdę było fajnie. <clears throat> My w końcu zrezygnowaliśmy z jedzenia na Santorini, to już też Wam mówiłam, z tego względu, że po prostu chcieliśmy więcej czasu spędzić zwiedzając, poczuć rytm miasta, po prostu, tak wiecie, przejść się spokojnie, więc tak naprawdę posiłek zjedliśmy dopiero tutaj w Teodorze, co zresztą widzieliście, fajne przebitki i przepyszne jedzenie. Po raz kolejny polecam bardzo restaurację, jeżeli będziecie w okolicach, będziecie w Chersonisos i w okolicach, poczekajcie, bo autobus jedzie, zaraz mnie rozjedzie. Jeżeli będziecie w okolicach Chersonisos i będziecie albo mieszkali, albo będziecie gdzieś mieli hotel przy, albo będziecie mogli przyjechać do tej restauracji. Ona jest przy hotelu Belvedere, naprzeciwko też hotelu Star Beach. To bardzo, bardzo Wam polecam, bo jest naprawdę świetna. Wczoraj nie zdążyłam, nie dałam rady zjeść na Krecie. Strasznie chciałam spróbować sałatki, Boże, na Krecie, na Santorini. Sałatki właśnie jakby santoryńskiej, ale no, przez to, że nie poszliśmy jeść, no to nie spróbowałam. A okazało się, że słuchajcie, właśnie w tej Teodorze, jeżeli byście byli fanami takich fajnych rzeczy, ta sałatka jest identyczna i nazywa się sałatką kreteńską. Czym się różni to od sałatki greckiej, którą wszyscy znamy, myślę? Sałatka kreteńska, słuchajcie, jest, no nie wierzę, wraca. Słuchajcie, ten autokar. Nie pogadam w spokoju. Sałatka kreteńska jest na bazie pomidorów słodkich, pomidorków koktajlowych, właściwie tylko i wyłącznie. Do tego mamy, słuchajcie, chleb, właściwie takie tosty, grzanki z chleba zrobionego z mąki z drzewa chlebowca, więc zupełnie coś innego. Do tego ser kozi bądź też owczy. Przepyszna, zjadłam bardzo chętnie. Mieliśmy też bruschettę.
Tylko Greek bruschettę, praktycznie nie różniącą się niczym od włoskiej, jeśli to Was interesuje. I musakę oraz makaron z owocami morza. To była nasza kolacja, do tego właśnie greckie wino. Ja wybrałam różowe, które było przepyszne i troszkę mi zaszumiało w głowie. Byliśmy na tej wycieczce też z biurem podróży Zwiedzaj Kretę. Mieliśmy tą samą panią przewodnik, co na Spinalondze. To była pani przewodnik Ania. I muszę Wam powiedzieć, zachwycona jestem tą kobietą, jej wiedzą, jej sposobem przekazywania. Myślę, że jakby tak, słuchajcie, przekazywano nam historię w szkołach, to przestałaby być historia jednym z często nielubianych przedmiotów, a wszyscy byśmy ją chłonęli, bo było to niesamowite. Za dużo z Santorini, słuchajcie, niestety nie przywiozłam, bo o ile o widzicie, idzie mój narzeczony i lizak. Idziemy pływać, żeby nie było, mówię prawdę. Polecam przejście się po Santorini i wybranie sobie właśnie lokalnych wyrobów, słuchajcie, bo mnóstwo jest straganów z chińszczyzną, z tanimi magnesami, które też sama kupuję, bo ja nie czarujmy się, zbieram magnesy, ale to jest jedyna rzecz, którą zbieram. Poza tym macie też fajne sklepy z takimi rzeczami, które tam są wytwarzane. Widziałam piękne talerze, warto sobie przywieźć handmade. Jeżeli macie więcej pieniążków, to naprawdę są przepiękne różne stroje, ubrania w takich lokalnych sklepikach, gdzie rzeczywiście są one, no wiecie, przez krawcowe, szyte przez projektantów tam obecnych. W to moim zdaniem warto zainwestować. Czy warto zainwestować w bluzę z napisem Santorini za 90 euro czy 70? Moim zdaniem, słuchajcie, nie. Więc to taka ważna uwaga. A, i też wiecie co, chciałam kupić sobie jakąś bransoletkę, jakieś kolczyki, coś ze srebra. Też uważajcie, bo większość z nich to są na przykład rzeczy, które wyglądają pięknie, ale mogą być podróbkami, ale nawet nie o tym. Są po prostu przecenione, znaczy cena jest za wysoka. Na Krecie, jeżeli będziecie na Krecie, możecie kupić dużo taniej. Nawet, słuchajcie, w Swarovskim zauważyłam wyższe ceny. Więc uwaga na to, ja w końcu nic nie kupiłam, bo nie chciałam po prostu przepłacać. I tak w sumie, jeżeli macie jakieś jeszcze pytania dotyczące Santorini, wyspy, w ogóle tej wycieczki, w ogóle wycieczki mojej podróży na Kretę, która już niestety dobiega końca, co wam powiedziałam. Dzisiaj pewnie nagram ostatniego vloga, w którym wam parę rzeczy jeszcze ciekawych opowiem, pokażę, powiem o rzeczach, które zdenkowaliśmy na wyjeździe, czyli kosmetykach, które warto, które nie warto.
Pewnie też odezwę się z Polski i pokażę, co kupiliśmy, a co nie. Możliwe, że już Wam opowiem na spokojnie, co z dramą hotelową i wszystkimi reklamacjami, które składaliśmy i tak dalej. Więc to będzie w ostatnim vlogu, ale jeżeli macie ogólnie pytania dotyczące tego, to zadawajcie koniecznie pod filmem. Na wszystkie, jeśli będę potrafiła, to odpowiem. I dziękuję już Wam bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że Wam się podobało ten vlog z Santorini. Mam nadzieję, że widzimy się ponownie. Do zobaczenia. Buziaki, pa pa.